Witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie tutaj od razu będę przygotowywał i będę mówił. W dzisiejszym filmie zajmiemy się moją nową kuchenką, kocherem. Będziemy robić sobie herbatkę. A przy okazji troszeczkę do Was porozmawiam o tym kanale, gdyż troszeczkę go ostatnio zaniedbałem, bo przecież on miał być tematyki survivalowej, a był o nożach. Tak więc Wam to przedstawię. Przedstawię Wam to też podczas gotowania, co wziąłem ze sobą. Jestem na takiej dzikiej wyprawie i w zasadzie z niej wracam. Byłem no raptem 5 godzin, a więc trochę mi tu zeszło. Jestem strasznie zmęczony, bym chętnie zjadł jakiegoś hamburgera, ale teraz woda i herbatka. Tutaj będziemy rozpalać, dlatego to tak odsłaniam. Choć wiem, że to jest bezpieczne, ale zawsze wolę mieć zabezpieczone. A więc tutaj ustawię lepiej troszkę kamerę. Tutaj będę sobie też siedział. Tak więc wziąłem ze sobą taką torbę. Ostatnio był jej unboxing, torbę Bob. I myślę, że możemy tutaj wkładać. Nie wziąłem nic sobie do siedzenia niestety. To jest minus, ale myślę, że przetrwam. Będę improwizował, dlatego mam chusteczkę i ją wykorzystam do siedzenia. Na razie wykorzystam ją do klęczenia, a za chwilkę do siedzenia. Delikatnie będzie izolować. No nie wiem, czy tak delikatnie, chyba minimalnie, ale zawsze coś. Tutaj mam rękę wraz z telefonem. Telefon do kieszeni, bo może się przydać. Tutaj mam kuchenkę zabezpieczoną woreczkami, a drugi niezawiązany. Tak ona wygląda. Jeszcze nie jest otwarta, jeszcze nie wiem, jak to się w ogóle otwiera. Zapałeczki. Ruszt. Podejrzewam, że to się jakoś otwiera. Naprawdę nie wiem jeszcze jak. Tak więc chyba trzeba umieścić w ziemi i użyć do tego noża.
Tak, to trzeba otworzyć tak, jak konserwę. Żelu jest naprawdę mało. Wydaje mi się, że było go więcej. Tak. Dobre. I myślę, że tutaj z tego zwietrzka mogę do środka zebrać ten żel. Okej. Strasznie pachnie, ale śmierdzi, czy pachnie alkoholem. Muszę wytrzeć, żeby się czasem nie podpalić. Przygotuję sobie od razu wodę. Będę gotował w takiej wynaszce z pokrywką. Mam przygotowaną wodę w kubku termicznym, z którego będę potem pił. Przeczyścić wynaszkę. Ok. Kubek można chyba odłożyć. To delikatnie przykryć. I użyć chyba zapałek dołączonych do zestawu. Zobaczymy, jak sprawdzają się. Powinniście chyba wszystko widzieć. Ok. Kuchenka płonie. Tak. Tak więc myślę, że można wstawić róż. Kurczę, nie chcę się poparzyć. Jest to bardzo możliwe.
Tak, i kładziemy. Więc strasznie jestem zmęczony, chętnie to wypiję. Mam cukier, mam herbatkę, zabezpieczyłem się na taką sytuację. Zobaczymy, czy ta pokrywka będzie się topić. Mam nadzieję, że nie. A póki co do Was chwilkę porozmawiam. Tak więc muszę sobie to lepiej ustawić i zmieniam troszeczkę teraz ten tryb kanału. Z tego nożowego przejdę do tego właściwego, czyli survivalowego. Spodziewajcie się wypraw, jakichś ciekawych właśnie wypraw, ciekawych rzeczy związanych z survivalem, jak coś zrobić i tak dalej. Może pokażę wam, co wziąłem ze sobą, bo to moim zdaniem, jeśli ja oglądam jakieś filmy, jest to coś ciekawego. Według mnie, nie wiem jak według was, ale chętnie widzę, jak ktoś pokazuje, co zabrał ze sobą. To jest coś takiego fajnego. Coś doradza nam, jak wziąć, co wziąć. Tak więc ja będę to tutaj wyciągał i kładł. Tak więc wyjeżdżamy troszkę wyżej z wami. Tutaj sobie siadłem przed chwilką i oparłem o drzewko na korzeniu. Tutaj jest mój sprzęcior. Tak więc tutaj i torba. Co się znajduje w tej torbie? Staram się to lepiej troszeczkę ustawić. Tak żeby nie było widać kuchenkę. Zobaczmy, jak gotuje się. Tak. Daje dużo ciepła. To na pewno, tak więc plus. Tak więc co mam? Mam tutaj dużą kieszeń, wyciągnę najpierw z niej. Mam tutaj niezbędnik, na pewno się przyda w sztućce. Wziąłem ze sobą cukier i herbatę zapakowaną w taką ampułkę. Nóż, morę czerwoną może się przydać. Jestem w fazie testowania, dlatego ją biorę wszędzie. Więc tutaj w tej kieszeni nie ma jeszcze dużo, jest to latarka zwykła. Ona zawsze może się przydać, światła nigdy za dużo. Wsadzę to wszystko do tej kieszeni z powrotem, bo Nie chcę tutaj robić zbyt dużo nieporządku. Tutaj też leżał kubek, ale póki co jest wyciągnięty. I mora też tam leżała, zanim ją nie przypiąłem do paska. W lewej kieszeni, czyli w tej mojej prawej, znajdowała się kuchenka. W drugiej kieszeni przypięte jest krzesiwko. No i tutaj jest taka mini apteczka. W przedniej kieszeni jest dużo rzeczy, dlatego zbliżę to tutaj wam. Folię trzeba wziąć, bo nie chciałbym, żeby ktoś zarzucił się, że świecę. I znajduje się tutaj tak. Sztućce, widelec i łyżka, była jeszcze chusteczka. Zapałki kowbojskie, otwieracz, światło chemiczne, osełka, zapalniczka benzynowa i piła strunowa, bransoletka, aby mniej miejsca linka zajmowała i się nie plątała. Wszystko. Znajduje się tutaj także APAP, tabletki APAP-u, lornetka. Znajduje się tutaj super glue, zapalniczka, ostrzałka do noży, szybka, busola, kompas, ołówek, tutaj mylon i jakaś szakla, czy jak to się mówi. I tutaj taki delikatny zapas gotówki oraz tabletki, takie moje, nie będę mówił jakie, ale one są moje, w razie zapomnienia ich. I to wszystko się tutaj znajduje. Mieści się bez problemu, jeszcze jest dużo miejsca, jestem w fazie tworzenia tego, tak więc wiele rzeczy tutaj nie ma, które powinny być. Będę to układał potem, tak więc póki co to tak wrzucimy. Tak, zerkniemy za chwilkę, jak to nam się gotuje.
To się nam delikatnie przytopiło. <laughs> Ale już wraca do swojego stanu. Tak. Tak więc to się nam tutaj gotuje. Jeszcze chwileczkę. Widać już bąbelki, strzela powoli woda. To się nam niestety trochę przytopiło, czyli nie jest to dobry pomysł. Myślałem, że jeśli ogień nie wychodzi poza, to nie będzie takiego problemu. A jednak, czyli to się nie nadaje. No najlepsza chyba i najbardziej uniwersalna jest chyba folia srebrna, śniadaniowa. To się na pewno nie stopi. Dobrze, tak więc to już mi się tutaj kończy. Ja sobie wyciągnę moją herbatkę i cukier. I niezbędnik też się przyda. Na razie go wsadzę do kieszeni. Mam jeszcze w kieszeni rękawiczki, którymi będę zabezpieczał kuchenkę. Tak więc tak to się prezentuje. Cukier, torebeczki dwie na wszelki zapas. Trząsam, potrząsam i nigdzie nie wypada, tak więc dobre. Kubeczek. Przemyję go i odłożę przykrywkę na drzewo, żeby nie dotkała ziemi. Wrzucę tutaj herbatkę i cukru trochę dodam, tylko sobie łyżeczkę wyciągnę, gdyż nie lubię zbyt słodkiej herbaty ani zbyt słabej, dlatego wiem, ile po prostu daję łyżeczek i przez to taka łyżeczka z niezbędnika, no i przez to wiem po prostu, ile posłodzić i będzie mi to na pewno smakowało. A jeśli mamy wybór, to róbmy to, co jest dla nas najlepsze według nas. I tak więc dwie pałaskie łyżeczki.
Jeszcze troszkę. Tak, troszeczkę wyspałem. Szkoda, gdyż kiedyś może mi tyle braknąć. Ale cóż. Odkładamy kapsułkę. Jeszcze czekamy chwilkę, bo tutaj woda bulka, ale to jeszcze nie jest pożądany efekt. Myślę, że możemy na chwilkę choćby przyłożyć to. Na chwileczkę tylko. Dobrze. Tak więc zrobię wam tutaj zbliżenie. Bąbelki są. Myślę, że można już zalewać. Będzie chyba mocniejsza herbatka. Tak więc, tak to wygląda. Gotowe piciu. Niestety wylało mi się troszkę.
Dobrze, tak więc już nadszedł czas, aby się z wami żegnać. Tak więc pierwsza wyprawa za nami. Tak wygląda miejsce. Tutaj macie wszystko, co jest obok. A tutaj macie miejsce, gdzie siedziałem. Troszeczkę widać, ale jak możecie zauważyć, jest tutaj ścieżka. I nikogo nie powinno dziwić to, że na połączeniu dwóch ścieżek, czyli jednej tam i drugiej tam, jest trochę przechodzone. Tak więc nic tutaj nie pozostawiłem na drzewie. Tak, to nie ja. No i cóż, trzeba już wracać. Jeszcze tak 10 minut przede mną. Herbatka jest. Tak więc idziemy sobie powolutku z napojem. Troszeczkę wody mi się wylało. Jak mogliście zobaczyć na filmie. Zapomniałem, że mam rękawiczki. Troszeczkę minus dla mnie. Ale cóż. Myślę, że właśnie przez coś takiego doszkalamy się i na następny raz już na pewno nie będę robił tego patkami, choć jest to efektowne, ale na pewno mniej skuteczne. Tak więc ja ruszam. Do zobaczenia w kolejnych filmach, wyprawach. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Cześć.